O, pociąg jedzie. To. Dzisiaj jesteśmy w Zielonce, wyjątkowo. W Nieporęcie był mniejszy przerębel i był okupowany przez ptaki. Tu też są ptaki, ale zdecydowanie jest ich mniej, plus jest większy przerębel. O Jezu, jakiś, coś się obija, jakiś lutownie. Natomiast to jest fajna miejscowa, bo jest i plac zabaw dla dzieciaków, jakby ktoś przyjeżdżał. Będzie go widać o tu. Natomiast to, co widzicie ee, tutaj, o, nie, słabo widać, ale musicie uwierzyć, że tam jest sauna. I zawsze dla tych, którzy chcą nie dość, że morsować, to jeszcze w saunie pobyć, jest to fajna opcja. Także fajna miejscowa, jest też mniej ludzi. Może właśnie tu będziemy przyjeżdżać w sobotę. Na razie jesteśmy na tak. Tym bardziej, że tydzień temu nam się nie udało pomorsować, więc w tym trzeba było koniecznie. Dobra.
Peace.
Więc tak naprawdę wiele do, do nagrywania w tym, w tym tygodniu nie było, żeby cokolwiek opowiedzieć, bo to jest taka, ja to nazywam prozą życia, czyli obowiązki, które trzeba po prostu zrobić. Natomiast jak widzicie, tu było więcej tych karteczek, ich jest już coraz mniej, więc do przodu rzeczy idą. Hmm, więc dobrze, dobrze, że idzie do przodu, idą te zmiany pewne. Natomiast na tą chwilę muszę popracować dla klienta. Wczoraj zawsze jak staram się, jak kończę robić, to zapisywać sobie rzeczy do zrobienia na kolejny dzień, tak żeby nie od rana nie błąkać się po odmętach internetu, tylko żeby od razu robić swoje zadanie. Dzięki temu jest więcej czasu później na przykład na naukę. I dzisiaj się zac- zaczął dzień od biegania, także całkiem spoko, to jest oczywiście praca dla klienta. Natomiast e, e, kontaktowałem się z jedną firmą, która niedaleko stąd kładzie światłowód. Ktoś gdzieś na forum napisał mm, i dzięki temu wiedziałem, jaka firma. I to jest plus, bo światłowód no, nie jest najbliżej, ale też nie jest jakoś daleko, więc e, pani ma zlecić technikom rozeznanie się, czy jest możliwość podprowadzenia tego światłowodu, a później trzeba by było zebrać dziesięć osób, żeby im się to opłacało. To dziesięć osób, o to się martwię. Natomiast jakby od jednej ulicy polecieli tam, zebrali te dziesięć osób, to by było spoko, bo to by było około jeden giga na sekundę. Nie byłoby tanio, ale też nie byłby to Elon Musk z pięćset złotych miesięcznie za internet. Więc jest światełko w tunelu. Jeszcze dzisiaj spróbuję się do Orange odezwać. Eee, może oni też będą zainteresowani taką inicjatywą. Zobaczymy, bo firma, która wcześniej się odezwała, to niestety, ale umilkła. <laughs> Pewnie ją przeraził ten, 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 ten koszt i by kładli na e, infrastrukturę na powierzchni, czyli po słupach, co by było szybciej o wiele.
Aha, i jeszcze jedna sprawa a propos tego biegania. Jestem podekscytowany, dlatego że rano było minus cztery, coś około tego, a nigdy jeszcze przy takiej temperaturze nie biegałem. Zawsze trochę się obawiałem o no, gardło i tak żarte już przez krzywą przegrodę. Natomiast było całkiem spoko. Teraz trochę je odczuwam, ale jest naprawdę fajnie pobiegać sobie. Także sezon można powiedzieć, że jest rozpoczęty, tylko jeszcze muszę trochę stroju zmienić, bo wyglądam jak... Ale ważniejsze jest, że się coś robi, niż jak się wygląda. Dobra, pracuję nad kursem. Mam kilkanaście minut, bo za chwilę ruszamy z córką. Natomiast coś wam pokażę. To, to co tu widać, ten tekst, to jest opis kursu mojego, tylko opis został zrobiony przez sztuczną inteligencję i powiem wam, że jest całkiem naprawdę fajnie napisane. Także e, wiem, że już są firmy, które małe, które zrezygnowały z copywriterów na rzecz właśnie tego rozwiązania. Jest całkiem spoko. Jestem pod wrażeniem, bo wcześniej było tylko wersja angielska, natomiast teraz jest wersja też pols- polska i naprawdę powiem wam, że robi swoją robotę. Mały upgrade robię. Chcę tutaj taką tablicę z Ikei powiesić do wieszania innych rzeczy. I zrobiłem mały błąd, bo myślałem, że ją powieszę tak, ale tak akcesoria, nie, akcesoria do niej nie pasują, więc będzie w pionie wisiała. I kurde, tak sobie ostatnio myślałem, że a, powieszone, ale mam dzisiaj fryzurę okropną. Jest, jak widzicie, równo, chociaż żona i tak powie, że jest nierówno, bo ona ma miarkę w oku, ale od tego są żony, żeby to mówić. I teraz można takimi haczykami opsa. Eee, no ale też takie pojemniki pójdą, ale tak sobie myślałem, że właśnie ostatnio i ten, i ten film miałem robić. Co prawda na niego nie ma pogody, żeby go robić teraz. Natomiast ten film i w ogóle nawet jak tego vloga robię, to ostatnio w ogóle nie myślę, żeby kamerę mieć ze sobą, więc dlatego jeszcze na przykład z zeszłego tygodnia nie ma, bo za bardzo nie ma tu co pokazywać. Dobra, ale teraz jest elegancko. Za chwilę tu sobie słuchaweczki powieszę. O. O, i nie będzie się majtać to wszystko. No dobra, to nie jest idealne rozwiązanie.
Ale jest całkiem spoko. Dobra, dalej dzierżyć. Tutaj muszę broń walczyć o lepsze jutro. A! E, miałem taki plan, żeby w ogóle tą ścianę muszę wygłuszyć. Już wiem, jaka firma to wygłuszy. E, żeby nie budować stelażu i nie bawić się, to takie poprzyklejane pójdą. Natomiast chciałem taki pasek LEDowy dać, e, żeby było fajny, e, fajny taki e, wygląd podczas live'ów, ale nie wiem, czy w to pójdę, bo tu, tak jak dzisiaj patrzyłem sobie z live'ów, jest bardzo ciasno ogólnie, więc nie, nie ma chyba sensu. Po prostu jakieś ewentualnie silniejsze światło od dołu, które tam zmieni kolor. A, no i jeszcze oczywiście walczę z aparatem. Dostałem dzisiaj opis i opis nie jest dobry, bo nie wiem, czy się da na górę założyć aparat, bo korzenie są za słabe. A, jeszcze jedna firma mi, bo dwie firmy się odezwały w sprawie internetu, jedna Orange i Orange od razu powiedziała, że nie, znaczy na drugi dzień, bo był technik, sprawdzał. Natomiast druga, która kładzie dalej, to e, jeszcze nie dała znać, natomiast dzwoniłem do tamtej, która niedaleko stąd kładzie kabel. No i mówię, że w zasadzie niedaleko. Oni mówią, że może za dwa lata i powiedziałem do miłej pani, że za dwa lata to prawdopodobnie się wkurzę i kupię od Elona Muska. Ona się spytała, kto to jest Elon Musk. Więc jej wytłumaczyłem i powiedziała, no to zleci to technikom. Sprawdzenie, więc może polska firma chce rywalizować z Elonem Muskiem na tym zadupiu. Zadupiu zwanym Warszawa.
No, a w piątek, w piątek kolejna wizyta w spa, dental, dental spa, ale spa to nie wiem, jakieś tam powinni to nazywać, nie wiem, tortury. Byłem na czyszczeniu ultradźwiękowym i miałem na jedynkach takie ubytki od dzieciństwa, bo się walnąłem podkładką, to mi robili. Bolało piaskowanie, kurde, jak, jakbym samochód, samochód do warsztatu oddał. Piaskowanie, lakierowanie, co pan chce, tylko kupę kasy za to biorą. Jeszcze spa, o, ale mnie wszystko boli. A. Ale śmieszne, bo mi e, znieczulali e, przednie zęby.
Today to, to check market demand or at least to find out what customers are interested in, because you can simply do a Google search, as you said.
Przednie zęby się znieczula tutaj e, pod nosem. I teraz e, końcówki nosa nie czuję. Można by mi go teraz e, naprawić.
It's much more difficult, I think, to find out what you want.
Szkoda, że takich kompleksowych nie robią. No to jak robimy panu jedynki, to od razu panu zrobimy też ten nos, bo taki krzywy w środku jest.
You can't do Google search uh, for your own thoughts. Right, so, in your own heart.
O Jezu.
Yeah, exactly.